Witam serdecznie, Konrad Raniewicz, AGENCJA Smolar. Przed nami drugie miesięczne losowanie w Loterii Wielkopolski 2021. Na Państwa ekranach pojawiają się parametry dzisiejszego losowania, a ja przystępuję do wpisania zakresu Państwa zgłoszeń. Wybieram teraz plik, z którego będziemy losowali. Zaznaczam dane, które zaraz Państwo zobaczycie. I losujemy laureata nagrody miesięcznej, czyli rocznej pensji, kwota 33 600 zł. A jest nim numer porządkowy 1287, numer telefonu to 502, końcówka 681. Numer dowodu zakupu to W678110. Laureatem rezerwowym nagrody miesięcznej jest zaś numer porządkowy 755, numer telefonu to 669, końcówka 071. Numer dowodu zakupu to 11 84 71. Laureatom serdecznie gratulujemy, a Państwa zachęcamy do wzięcia udziału w kolejnym etapie, już ostatnim, i do zobaczenia.